Dzień dobry. Masz parcie na szkło? Słucham cię. Chciałeś wystąpić, to mów. Okej. Pazury trzeba obciąć, kolego. Chcesz wody? Proszę. Swędzi, podrapać. Tutaj. Jeszcze. Już. Napij się wody. A ta konstrukcja, słuchajcie, to jest tak. Te dwie miski z tym stojakiem, może ja wam zaraz zdejmę i pokażę. O, te dwie miski z tym stojakiem, to jest zestaw kupiony normalnie. <laughs> Tak, twoje. Jeszcze będziesz pić? Nie. No to przesuń się. To jest zestaw normalnie kupiony na Allegro. A to jest ta Ikeowa podstawka na buty. Przy kaloryferze przyczepiłam filcowe podkładki. Oczywiście kaloryfer jest cały ochlapany, myję go raz w tygodniu. To nie jest do jedzenia, przepraszam cię bardzo. Filcowe podkładki, bo on jak jadł, to się strasznie tłukło. Pod spód położyłam dwie wycieraczki z Pepco. One chyba kosztowały 8 zeta każda. Bo przecież to się leje z tego ryła po całej podłodze. Tak? Tak. Tak się cieszyliśmy. Mąż mówi, ojejku, jak fajnie, bo ten pies jak pije wodę, to nie chlapie tak jak Czesiek. No nie chlapie. Ale potem stąd, <laughs> a tutaj z tych polików, tak wszystko cieknie, że jest taka ścieżeczka. Stąd ten dywanik w kuchni, który tu do niczego nie pasuje, jest piękny, bardzo mi się podoba. Jest w ogóle bardzo taki gruby, wyśliniłeś mnie, kolego. I fajnie się na boso po nim chodzi. Natomiast, no wiecie, kuchnia stara jak świat i w ogóle tu nic do niczego nie pasuje, no ale trudno. Przepraszam, dlaczego gryziesz ręce, które cię karmią? I jeszcze te nóżki tak tutaj staram się umieścić między tymi kratkami, żeby to się nie przesuwało na boki. W tą stronę trochę lata, ale to nie przeszkadza. Najważniejsze, że nie lata na boki i to się nie składa. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby się te nóżki złożyły. Zbieramy się, słuchajcie, do weterynarza, bo mamy cały czas problem z oczami. Najpierw w ogóle mieliśmy zabieg na usuwanie rzęs tak zwanych ektopowych, jeżeli dobrze mówię.
To znaczy, że rzęsy rosły psiakowi wewnątrz powieki, nie tylko na powiece, ale też od wewnątrz, więc drapały mu cały czas oko i on cały czas te oczy mrużył. Doktor w ogóle powiedział, że jeszcze w swojej całej karierze nie widział tylu rzęs ektopowych, bo normalnie psy mają po parę rzęs na górnej i na dolnej powiece, a u niego było kilkanaście, nawet więcej. Ja już widzę, że na jednym oku są kolejne 4, to znaczy kolejne. Doktor powiedział, że tego było tyle, że bardzo możliwe, że to przeoczył, więc prawdopodobnie zabieg będzie trzeba wykonać raz jeszcze. Oprócz tego braliśmy jeszcze wymaz z oka i okazało się, że są jakieś grzyby, bo cały czas te oczy były czerwone, załzawione, więc leczyliśmy 2 tygodnie te grzyby kroplami i teraz jadę właśnie na kontrolę. Już tydzień po odstawieniu kropli zobaczymy, chyba dzisiaj też będziemy brać wymaz, żeby sprawdzić, czy to cholerstwo sobie poszło, czy nie. Natomiast jeśli chodzi o ten zabieg, zabieg polega na wypalaniu, w narkozie oczywiście, całkowitej, na wypalaniu tych rzęs. No i oczywiście nie jest powiedziane, że one nie wrócą, nie odrosną. Jeśli tak się stanie, to wtedy jest proponowany jakiś inny zabieg, czyli jakieś wymrażanie, zamrażanie. Pokaż się, kolego. O, pokaż tu swoje biedne oczęta. Takie biedne oczęta. Jeszcze coś się przy oku na skórze zrobiło. Jeszcze to się tak wierci, że przecież nie będę w stanie wam tego pokazać. Zobaczcie, jak on wbija pazury. I ja mam wszystko pozaciągane. Au. Tak, teraz w ogóle nie czujesz, że postawiłeś łapę na mojej torebce, prawda? I zaraz mi ją porysujesz. Złaś. Chodź, idziemy. Idziemy. Nie tu. Nie tu. Dalej. Idziemy. Dobry piesek. 47,1 już. Dzień dobry. Morda, grzeczny byłeś. My już po wizycie, no okazuje się, że będziemy powtarzać ten zabieg, bo tych rzęs się jeszcze tam wyłoniło sporo. Doktor mówił, bo konsultowałam się w sumie i z doktor Patrycją, i z doktorem Arturem. W ogóle polecam Wam bardzo Ortowet, jeśli jesteście z Lublina, albo nawet i nie, bo z tego co wiem, ludzie przyjeżdżają z całej Polski. Doktor mówił, że dobrze by było to powtórzyć, bo rzęsy, które były takie mikroskopijnie malutkie, one w tej chwili właśnie urosły. I są psy, które mają to od dziecka, że właśnie rodzą się z podwójnym rzędem rzęs, a są psy, które gdzieś tam w międzyczasie, którym wyskoczą 2, 3, 4 rzęski na krzyż. No a on tego miał kilkadziesiąt, jak dzisiaj ustaliliśmy, więc będziemy w poniedziałek 19 grudnia powtarzać. Fajnie, że przed świętami zdążymy, bo mi go szkoda po prostu, bardzo się męczy.
Przymierzam się do nagrywania dla Was filmu i próbuję to ogarnąć jakoś. Już jestem bliżej niż dalej. Zaraz muszę zaświecić tę lampę i zobaczyć, czy światło będzie lepsze, czy gorsze, bo tu mam bardzo ciepłe, a z kolei z lampy mam bardzo zimne. Przypięłam ten mikrofon, zobaczymy, jak on będzie zbierał dźwięk, bo będę siedzieć tu. I w ogóle kadr chciałam sobie zrobić jakiś taki, żeby nie było widać tego zarąbistego kontaktu na ścianie. Albo czymś zasłonię to gniazdko, bo mnie irytuje po prostu. A że to było pomieszczenie, w którym kiedyś docelowo miała być kuchnia, to gniazdko jest właśnie na takiej wysokości. Przy kolejnym jakimś remoncie, który nastąpi, mam nadzieję, niebawem, bo ja jestem człowiek remont, w przeciwieństwie do mojego męża, który ma zapewne nadzieję, że kolejny remont nie nastąpi nigdy. Będę musiała sobie to gniazdko przenieść na dół. Choć nie powiem, jest to dosyć wygodne w użytkowaniu na co dzień, nie trzeba się schylać, tu się ładują baterie, tu idzie kabelek do lampki, kiedy się nie ładują baterie, to idzie kabelek tutaj na komodę za lustro i mam sobie tutaj końcóweczkę do ładowania. Uwaga! Na oczy. Tadam! Lepiej tak, czy lepiej tak? O, już się zrobiło dużo cieplej. Może po prostu odsunę tę lampę jak najdalej stąd. Jak tu będziemy mieć z cieniem? Słuchajcie, to nie jest wszystko takie hop siup, tym bardziej jak się nie pamięta. Aha. Nie, no chyba będzie okej. Jezu, jakbym siadła tak, żeby głową zasłonić to. Matko kochana, to się nie da. Może jakoś tak. To tam znowu drzwi. Tak źle i tak niedobrze. Jakbym polazła w kąt. Abym se siadła na stołku i tutaj mówię wam, no po prostu dylematy życia. Pokombinuję. Po pierwsze, to tu jest coś na obiektywie. Halo. Pytanie pierwsze, jak to słychać? Pytanie drugie, czy zasłaniam gniazdko? Pytanie trzecie, jak ze światłem? Pytanie czwarte, czy coś nie jest nie tak na komodzie? Pytanie piąte, co tu będzie widać? Gówno. Coś będzie. Gorzej, że przebitek teraz nie nagram. A nie, widać spodnie. Jak głośno mam mówić? Halo, halo, raz, raz, raz. Czy w ogóle ten mikrofon to tutaj dobrze zbiera? Może dam go jeszcze nie... Oj, oj. Oj, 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 oj. Nie, za nisko. Pięknie. Pufa, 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 pufa. Ho! Genius. Action. Nie, nie action. Muszę to odtworzyć i zobaczyć. Który raz my oglądamy ten film? Trzeci, czwarty? Słuchajcie, oglądamy film pod tytułem Uciekaj. Genialny film.
Stary, stary, ale jest świetny. Jak chcecie zobaczyć zarąbisty film, to... Wow, dobra, nie będę wam spoilerować, bo to już końcówka, ale mega polecam. Przyszło Zalando. Kolego. Test kucania. Co myślicie? Czy w ogóle czy ten kolor jest spoko? Czy pędzle to mi już wyschły? Te małe to tak. Ale te duże to chyba jeszcze nie. Soczek na rozruch. Robocza bluza. To może oznaczać tylko jedno. Świąteczne porządki generalne, łącznie ze ściąganiem firanek, myciem parapetów i innych takich zakamarków. Nie, że nie sprzątam, nie? Bo sprzątam raz w tygodniu, a odkurzać staram się częściej, choć ostatnio mi nie wychodziło. Dlatego też zaopatrzyłam się w robota sprzątającego, którego muszę sobie w ogóle w końcu odpalić, ale to muszę najpierw posprzątać właśnie, bo myślę, że jakby dzisiaj tu przejechał, to by się zapchał od razu. Jest taki syf, Sodoma i Gomora. Każdy, kto ma psa, ten wie, jak wygląda częstotliwość sprzątania z psem i bez psa. Kiedy psa nie było w naszym domu, to znaczy między końcem października a początkiem maja, ja mogłam nie sprzątać przez 2-3 tygodnie i było elegancko. Wcale nie było... No jedz sobie, jedz! Wcale nie było brudno, wcale się tak nie kurzyło, nic nie fruwało po podłodze tak jak teraz, a teraz po podłodze fruwa sierść i koty, w sensie kłęby kurzu takie skłębione właśnie z sierścią. Jeśli chodzi o szczotki do wyczesywania psa, to jeżeli taki temat by Was interesował, w ogóle jeżeli interesuje Was temat psa, tej rasy, to dajcie znać, to może nagram taki osobny film. Bierę się, bo już jest 11, wzięłam sobie wolne w pracy, ale jeszcze odśnieżałam, bo znowu nasypało przez noc. Byłam z tym gałganem na dworze, pobawiłam się z nim trochę. Sprzęt do sprzątania mam. Zamierzam zrobić dzisiaj wszystko, całą chałupę, a chałupa jest spora. I mimo że nawet są takie dwa pokoje, do których się rzadko wchodzi, ale to jest jeszcze gorsze, bo kiedy się do nich wchodzi, to się tam po prostu coś wrzuca i się zamyka te pokoje. Ja Wam zaraz pokażę, co się dzieje w jednym z tych pokoi. Tam jest składzik wszystkiego i ja to muszę też dzisiaj posprzątać.
Bo chociaż nie, chyba na święta nikt u nas nie będzie nocował. No niemniej jednak miło by było, żeby było czysto wszędzie już. Miałam niecny plan w tym roku zacząć porządki świąteczne i świąteczne dekorowanie domu w pierwszym tygodniu grudnia, a mamy już trzeci tydzień grudnia, więc praktycznie za półtora tygodnia są święta. Ale że skupiłam się na nagrywaniu filmów dla Was i na montowaniu, co zajmuje mega dużo czasu, szczególnie kiedy się jest po przerwie i się połowy rzeczy nie pamięta, no to chałupa zeszła na... Chałupa i święta zeszły na drugi plan, a to miał być vlogmas, a tutaj jest zero akcentów świątecznych po prostu, chyba tylko Mikołaje były, no bo właśnie skupiłam się na czym innym. A oto i on. Pokój wstydu. Tu jest wszystko. To są rzeczy do przerobienia. Zasłonki, które kupiłam w Pepco. Chcę je przeciąć na pół i sobie właśnie zrobić do dużego pokoju. Na święta raczej pewnie nie zdążę, ale zobaczymy. To są pościele różne z Biedry z Sinsaya, które też muszę przeszyć, bo mają nie taki wymiar, jak mi jest potrzebny, a były w bardzo korzystnej cenie. Strasznie tu zimno w ogóle w tym pokoju. Tu jest Armagedon, słuchajcie, tu jest wszystko. Tu jest odkurzacz piorący, którym przez ostatnie pół roku prawie codziennie prałam siuśki na dywanie, bo gościu mi szczał w domu. Jeszcze mu się zdarzy raz na jakiś czas, ale no, powiem Wam, odkurzacz mi się zwrócił. Serio. Tu są pudła, tam są obrazy zdjęte z sypialni w październiku, w listopadzie zeszłego roku i tak sobie stoją do sprzedania albo do oddania. No, generalnie tak, pudła, ubrania, które są do wystawienia lub są wystawione na VINTED. Tam jeszcze w worku jakieś ubrania do oddania. Pudła, pudełeczka, wieszaczki, puzzle. Także może już stąd chodźmy. Ale nie, zostawię sobie otwarte drzwi, niech trochę ciepła wleci, bo słuchajcie, tutaj jest, myślę, z 17-18 stopni w tym pokoju. Grzejnik jest zepsuty, pokój jest narożny i jest strasznie zimno, jeszcze pokój ma spady. No cudownie, dodałam sobie roboty jeszcze, zalałam wszystkie szuflady, bo jak zawsze w sumie nalewałam sobie w ten sposób wody do dzbanka filtrującego. I on stoi sobie tak, wiecie, na słowo honoru tutaj. Poszłam coś tam robić i woda zaczęła mi się przelewać. I dzbanek wtedy zrobił takie sru z impetem na szafkę. Woda tutaj tak chlusnęła i zaczął tutaj się taki wodospad. Woda poleciała do wszystkich szuflad. Właśnie ostatnią wysuszyłam i będę chować sztućce. Także brawo ja!
Jedziemy ze zlewem. Do zlewu, słuchajcie, zawsze używałam tego produktu, ale kupiłam po raz pierwszy jakieś takie magiczne gąbki i zaraz sobie wypróbuję. Coś wyciera, ale czy ten zlew będzie tak wyglądał jak po użyciu tego płynu? Czy ja wiem, czy ona jest taka magiczna? Zobaczcie. Co to jest? Nie wiem, nie. Ja jak nie naleję tutaj jakiegoś środka, to po prostu nie czuję, że to czyszczę. Także dziękuję pani gąbce. Jakby ktoś chciał mnie spytać o rękawiczki, nie potrafię sprzątać w rękawiczkach. Wiem, że skóra się niszczy, że ręce się niszczą, ale serio, nie potrafię. Tadam! Będę wnioskować chyba, słuchajcie, u męża o nową kuchnię. Może koło wiosny, może na lato. Bo po prostu już gdzie się nie spojrzę, czego nie dotknę, to już mnie irytuje. Chociaż ta kuchnia jak na swoje lata, a ma ich, tak podejrzewam, ze 30. Trzyma się świetnie. Pomijając to, że jest, no jest taka, wiecie, no ma małe szuflady, przechowuje się w szafkach, co nie jest zbyt wygodne, bo na przykład pamiętam, jak moja mama tu mieszkała i ja długo, długo po niej też w tej dolnej szufladzie przechowywała pokrywki. Natomiast to jest jedyna głęboka szuflada w tym domu, więc ja tutaj przechowuję ryż, kaszę, jakieś takie rzeczy. I jest to mega wygodne, bo ja po prostu od razu widzę, co mam. Więc bardzo mi brakuje czegoś takiego jak szuflady do przechowywania. Jak chcę coś, te szafki są głębokie, wiecie, jak chcę coś wyjąć, pokażę Wam na przykładzie. Tutaj już dowiesiłam, o, tylko skrzypią <laughs> ze starości. Tutaj dowiesiłam pojemnik, tutaj dostawiłam te takie półki ikeowe, żeby mi się więcej w tej szafce mieściło. Jest to wszystko kompletnie nieustawne, bo jak chcę wziąć coś, co mam z tyłu, to ja muszę wyjąć to wszystko, żeby się tam dostać do tych pudełek z mąkami, z bułką tartą i z takimi rzeczami, więc to jest naprawdę mega nieporęczne. Szafki narożnej bez takiego czegoś wyjeżdżonego, co nie wiem jak się nazywa, brońcie Panie Boże nigdy więcej. Ja tu prawie nurkuję, słuchajcie, w tej szafce. Tu i na dole. To samo dzieje się tutaj. No tutaj przynajmniej mam tak, że jak chcę coś wyjąć stamtąd, to sobie wsadziłam to do pojemnika. I tu znowu pięterko Ikea <laughs> się kłania, bo tu mam różne miski i pojemniki. Ta szafka, której tu nie widzicie, ta szafka narożna miała kiedyś szybę. Tej szyby już nie ma, bo jak zmieniliśmy okap, to szyba waliła w okap, bo się otwierała nie w tę stronę, co trzeba. Więc po prostu finalnie ją zdjęliśmy. Także tutaj jest wszystko, że tak powiem, gówno do mazi, a to się rozłazi. Takie powiedzonka się zna, a jak? A propos rzeczy, które mnie irytują w tej kuchni, ściągam ze ściany to coś, bo póki to działało, to było wszystko fajnie, ale niestety lata świetności mamy za sobą, urządzonko, i działa tylko jeden nóż, drugi nie działa w ogóle. To jest na ręczniczki, ale ja ręczniczki teraz zazwyczaj te papierowe kupuję w takich wielkich rolkach, bo po prostu bardziej się to opłaca. Więc to tak sobie wisi z jedną tylko rolką folii spożywczej i zajmuje mi miejsce. Ogólnie ja bardzo polecam takie urządzenie, bo ono jest mega praktyczne, jeśli ma się je pod ręką, ale na pewno nigdy bym już nie zamontowała tego na ścianie. Tylko i wyłącznie wewnątrz szafki. Akurat te szafki znów mają takie rozmiary drzwiczek, że to coś by mi się nie zmieściło. Ile miejsca na blacie? No i git. Serio, wolę już mieć te dziury w płytkach. Jeszcze trochę wytrzymam. Zaraz przyjdę. Zostań. Fletcher, było jeszcze jedno. Gdzie jest? Zjadłeś?
No w końcu jakieś ozdoby. Wytachałam drzewko, które mam sprzed chyba 2 albo 3, chyba sprzed 2 lat z Iska. Ozdoby choinkowe, bardzo proszę, wszystko jest podpisane. Bombki białe, bombki złote, ozdoby, bombki złote papierowe. Wszystko wiadomo. Lampki biały, ciepły. Cudownie. A tu mam choinkę, która jest po prostu przepiękna i polecam Wam tę choinkę po stokroć. To będzie jej 3. rok chyba u nas. Tak. Tak, bo w tamtym roku była bez Czesia, tak. 210 cm. To jest choinka z Julii. Ja ją kupiłam za jakieś chyba 300, nawet niecałe, te 3 lata temu. Ona w tej chwili jest chyba za 600. Ale wiem, że była jakaś promocja na nią w gazetce, więc jeżeli ktoś potrzebuje choinki na ostatnią chwilę albo potrzebujecie na przyszły rok, to może po świętach będą się wyprzedawać albo będą jakieś obniżki. Jest boska. Oczywiście jak rozłożę, to Wam pokażę.